Hej, co tam u ciebie?
Hejka, spoko, a u ciebie?
Ano, luzik. Wiesz co, mam wolną chatę.
Serio? Jak to?
Rodzice pojechali na wakacje.
No to super, będziesz miała czas dla siebie.
No właśnie, ale może wiesz, o co mi chodzi?
Chyba zaczynam się domyślać.
To co, wpadasz?
Oczywiście. Już się zbieram.
Tylko wiesz, jak już przyjdziesz, to chcę, żebyśmy mieli trochę czasu tylko dla siebie.
Brzmi obiecująco. Powiedz mi, co masz na myśli.
No wiesz, żadnych przeszkód, tylko ty i ja moglibyśmy się trochę bliżej poznać. Bardzo blisko.
Lubię, jak myślisz. A może masz jakieś konkretne plany, jak to poznawanie się ma wyglądać?
Powiedzmy, że kupiłam wczoraj coś, co może nam się przydać, no ale to niespodzianka.
Teraz już mnie totalnie rozbudziłaś. Mam nadzieję, że będzie gorąco.
Zależy od ciebie, jak bardzo gorąco. Ale myślę, że damy radę zrobić niezły klimat.
Z taką zapowiedzią nie ma szans, żebym się spóźnił. Zaraz będę.
A może już przyjedziesz? Zaczynam się niecierpliwić.
Już wsiadam do auta. Będę za jakieś 10 minut max.
Tylko się nie rozpraszaj po drodze, bo szkoda każdej minuty, którą moglibyśmy spędzić razem.
Obiecuję, noga na gazie. Zaraz tam jestem. Trzymaj się, bo jak wpadnę, to nie będę marnował czasu.
Tak ma być. Drzwi będą otwarte. Ja już w środku z lampką wina czekam na ciebie.
Okej, to już w tym momencie czuję, że to będzie wieczór, którego nie zapomnę.